Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy sobie nie w Robloxa, nie w Minecrafta, tylko w Among Usa. Zostawcie łapki w górę z dzwoneczkiem, a my zaczynamy. Nie nagrało się to, jak się przywitałem, więc nagrywam tak, no. I zapraszam do odcinka. To zaczynamy gierkę. O, dobrze. Już tutaj startinguje się. I zobaczymy, kto będzie impostorem, a jak kto nie będzie. Już jestem ciekawy. O, hmm. Oczywiście ciągle długo się włącza. Dobrze, i to to jest? No kurde, crewmate, ale to już trudno. Chociaż jest ważne, że gramy. A tu już ta nowa mapa? Nie, no na szczęście, bo nie lubię tej nowej mapy. Gdzie ja mam misję? Muszę zobaczyć. Gdzie mam... Co to jest? <laughs> Ja tak, tak, tak. Okej, bo ja... Co się stało? Ja naprawdę bardzo długo nie grałem w Amonga. Dobrze, no co się stało? No, halo. dziesięć sekund, milion sekund będę tu czekał teraz. Specjalnie tak robię. Wow, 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 wow. Wow. Mm, skipuję. Po co? No każdy skipnął, prawie każdy, okej. Mm, okej. No. To ile jeszcze? Ojej. No dobrze, to źle jakoś wyszła gierka. A ten, ktoś napisał, żebym nagrała Amonga, bo... No bo po prostu, nawet zobaczcie, zdjęcie tutaj się wysłało. O, no. Wysłało się zdjęcie i nawet to wam pokazałem. I ja chcę właśnie jakieś taski zrobić, ale właśnie... O, tutaj mam. Uzi. Jakiś, jaki? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No łatwe to było. Jeszcze jakieś są tutaj. Ej, na razie tak mało tasków. To na pewno w elektryku. No. W elektryku. Kocham kabelki. To są moje ulubione. Kabelki to moje ulubione taski. Nie wiem czemu, ale tak. Jako, ja, ja lubię, to jest moje najlepsze. No nie, jak zawsze. Jak zawsze. Czemu ja nagrywam w ogóle o dwudziestej trzeciej? No dobrze. Kto niby? Hop, hop, hop. Gdzie jest tło? Me. <laughs> Look at him.
Ale dlaczego w ogóle nie można tutaj pisać? To jest najgorsze. Że ja? Ale co ja zrobiłem? Że nikt na mnie nie dał. Ja nie skipię. Ja w ogóle na nikogo nie zagłosowałem. No i dobrze, dobrze, że skipped. Albo bo jakby mnie wywalili, to ja bym... Nie, nieważne. O, moja ulubiona misja. Znaczy... Nie ulubiona, znaczy ulubiona, no. Ale, znaczy to jest lepsze niż kabelki, ale kabelki też są git. Nie? No dobrze, to idziemy po taski. Kabelki, o wilku mowa. To bierzemy. Tutaj łączymy kabel, kabelenki. Ej, on mógł mnie zabić akurat. Mógł mnie zabić. O nie, o nie, nienawidzę tego. To zróbcie tam, ja zrobię to. Um. Teraz będę musiał, kurde, jakieś... No, gigabajty będę musiał to przychodzić gigabajty, nie lubię tego. Jeszcze muszę w nocy film montować. Chyba jutro wymontuję i pojawię. No. No, ale że oni wygrali. No kurde. Nie, nie potrafię w to grać. Dobrze. Jeszcze raz. O L X. C Q Q. Może to może zmienię sobie skinka. Wolę jaśniejszego, no. Jak właśnie ktoś ma jasnego, jak nie ma nikt jasnego. O, no, jest git, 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 dobrze. Kolejny, kolejna mapka, kolejna gra. Zobaczymy, czy ja będę impostorem, czy nie. Dobrze. No nie, no crewmate. Steam Dentist. Dobrze, idziemy. O co chodzi w tym? No nie! Ja nie pot... Nie, pomijam. Napisali na więcej, więc go wywalą. Zobaczmy, czy go wywalą. No i wywalili, no. No, no właśnie, no. To nie był on. To nie był on. Yy, kurde! Muszę to wyciąć. Jeszcze raz przeklnę. To będzie. No nie. No nie. No nie. Po co gigabajty do tableta trzeba przenosić?
Dobrze, idziemy po taski. Ty! Ale fajne taski. Ale fajne taski. <laughs> Dodali nowe taski. O, to był chyba mój ulubiony, no. Dobrze, tu idziemy po kolejne taski. Nie no. Czemu? Najgorsze. Czemu z tabletu do tego? To jest jakaś dziwna giera. Hm. No nie. Akurat robiłem taska. Akurat taska robiłem. O, no to pomijam, no. Zdecydowałem, że nie pomijam. Dawajcie, co ja mam napisać tu? Ja nie mogę w ogóle pisać. Halo, dobrze, to ja... Na kogo? Na kogo? Realist? Dobrze, to skipujemy, niech będzie. A co no? No to pewnie teraz każdy da na realist, no. Jeden skipnął. Jeden skipnął. Ja też dałem w sumie na niego. Na niego też dałem. A jest, mamy go, <laughs> mamy go. A jakby mnie tak wywalili, o kurde, to by nie było fajne. O, o, no, no left the game, bo jak miał ciągle grać jako duch? No to, to nie jest fajne grać jako duch, no w ogóle. Dobrze, teraz nie wiem, co ja mam robić. Nie mam tasków. Paliwo. No robiście, lubię tak. Ej, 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 chyba wiedziałem impostora, ale nie wiem, jak się nazywa. No nie, no taska nie zrobiłem. Chyba, chyba nie zrobiłem, ale no czemu oni ciągle zgłaszają? Nie wiem, Izraeli, nie, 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 nie. Ło, akurat on napisał, ten co na, na kogo zgłaszałem. Gdzie tu napisać ło? Ło. War. Oni już zgłaszają. Dam na niego. Tak. Nie wywalają go. Jak nie? Przecież ja na niego zagłosowałem. Ale oszustwo. O, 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 o. Jeszcze raz. No mówiłem, że to... No nie. No nie, żartujesz sobie. Żartujecie sobie.
A, a nie, to nie on zabił, nie, to nie on zabił, zgłosił. Ale dobrze, że, dobrze, że zgłosili moje ciało szybciutko. Nie, to nie było moje ciało. Nie zgłosili to mojego, a nie, to zgłosili moje ciało. A, bo ja nie wiem, widzowie tam. Już starość, nie garość. Zabili mnie i mam tablet pobity. Bezsensowne. No, o nie! Przegramy to! Przegramy to! Przegramy! No nie, przegramy to! Przegramy! <clears throat> Nie da się z wami grać w ogóle. No, i tak mi poszło piętnasty level. Tyle serc. Nie wiem, może sobie teraz coś kupimy na szybciutko. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale może. Ty! Co tak dużo? <laughs> O! Ale można kupić. No, no. Za dużo kosztuje. Co? Pip! <laughs> Pip, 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 pip. Co tam jest? No dobrze. On to, on, no to mam kupione. Ja bym chciał coś założyć to. A ja chcę to. Pyk. No, sukces, sukces, sukces. Ja chcę to. Pyk. Sukces. Ja kupuję tylko, bo ładne. <laughs> Nie wiem czemu. Sukces. Sukcesem się wszystko zaliczyło. Teraz wychodzimy. Chcę zobaczyć, co mam. O, tyle. No, no. Sukcesem się wszystko zaliczyło. Tutaj fajne minki. W sumie i tak wolę tą niż rozbitą szybę mieć. Ale okej. Nie mam petów. Zarąbiście. I to sobie wezmę. Nie taką zwykłą mieć. Nie? Okej, i tak nie mam jakiej kupić. No co? Co to jest w ogóle za czapka? Nie patrzałem. Yy, nieważne, czemu ja ciągle chodziłem z tym. Yy, yy, te, teraz. No dobrze, nieważne, pozostanę przy tym. Co no, papa. A i tak mi poszło, zapomniałem powiedzieć. Nara.